Siemanko, witam was w drugim odcinku. Miało być to pink slips, jednak postanowiłem, że zrobię najpierw pack opening, a w tym trzecim odcinku będą pink slipsy. Myślę, że wydamy około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy na paczki za siedem i pół tysiąca. No i jedziemy z pierwszą paczką. Falcao. Falcao, co nam przyniesie Falcao? Oby coś dobrego. Oby coś dobrego, dawaj Falcao. I bum. Cisse. Cisse. Mm. Hmm. Nic ciekawego. Paczka mało warta. Ja wyślę sobie tylko to do klubu. Dobra, wszystko sprzedajemy i jedziemy z kolejną paczką. Na paczce Messi. Leo Messi. Co nam przyniesie Messi? Oby coś dobrego. Ibrahimowicz, nie wiem, może ty, może twój kolega Aguero z reprezentacji, może Ronaldo, nie wiem. Boom! Vermaelen. No nie jest to najgorsza paczka, Vermaelen na pewno się sprzeda. Jestem tego pewien. Wyślemy go na listę transferową. O, tego może też wyślemy. A to do klubu za dwa kontrakty. Dobra, weźmiemy jeszcze tego. No jest Argentyńczyk, ale to jednak nie ten, którego szukam. Quixel. I jedziemy z kolejną paczuszką. No i nie ta. Już trzecia paczka na paczce Cahill. Myślę, że nie coś dobrego. Dawaj Cahill. Dawaj. I bum! De Jong. No słabo, słabo. Nie mogę nazwać tego dobrym pack openingiem, bo jest to słaby pack opening. Dobra, reszta Quixel. No jedziemy z kolejną paczką.
Na paczce Azjata. Nie wiem, jak on się nazywa, ale najprawdopodobniej jest Azjatą. Dobra, co nam przyniesiesz? Co nam przyniesiesz? I BUM! Cool. No i znowu dupa. Kolejne gówno, że tak to mogę określić. Dobra, Quicksell. Idziemy z kolejną paczuszką. Piąta? Tak, chyba piąta. I znowu Messi. Dawaj, Messi. Przynieś teraz nam siebie albo kolegę Neymara z drużyny. Albo z reprezentacji Aguero i co mamy? No i gówno mamy. Same słabe karty. Nic dobrego. Po prostu nic. Quicksell. Dobra, mamy sto sześć, no jeszcze z dwadzieścia tysięcy może wydamy na paczki. I znowu Messi na paczce. Coś nam na razie Messi nie przynosi szczęścia. Może teraz. Dalej, Messi. Wierzymy w ciebie. I co mamy? Darida. O. On może będzie coś warty. Tylko szybko zobaczymy, czy będzie coś warty. O, można powiedzieć, że nic nie jest warty. Ślemy tylko motorniczego. Oj, nie to nacisłem, sorry. Dobra, to jeszcze wyślemy do klubu. Tak szybciutko. I sprzedajemy. Dobra. Teraz kolejna paczka. O, Dawid Alaba. Może Dawid Alaba nam przyniesie szczęście. Może przyniesie nam swoich kolegów z drużyny. Może Robben, może Ribery. Może Tot Mandzukic. I co mamy w paczuszce? I Kakeres. No, o, Javi Garcia. Garcia. Wysoko, no. Co prawda dwóch zawodników jest, ale nie za dobrzy. Znowu nie to.
Mylą mi się te klawisze. Dobra, dawaj Quixel. Co nam? No jeszcze jedna paczka. No, chyba wystarczy, ale tym razem chcę El Shaarawy'ego. I jest El Shaarawy, tak jak chcieliśmy. I zobaczymy, co nam przyniesie El Shaarawy. Co nam przyniesie El Shaarawy i boom! Mario Suarez. No szopa on ma niezłego, naprawdę. Kolejne gówno, po prostu gówno. Zaraz się obrażę na E A. Znaczy już jestem obrażony. A wyślemy teraz wszystkie karty do klubu. I ostatnia paczuszka. Ale nie chcę z tobą, Azjat. Może być i Messi. Może być i Messi. Ale co nam teraz Messi przyniesie? Proszę, bo będzie... Będzie wszystko w dupsko i... Van der Vaart i Vermaelen. Wtedy też był Vermaelen czy Vertonghen? Chyba Vermaelen. I sześćdziesiąt tysięcy w dupsko. Żadnej dobrej karty. Żadnej. Po prostu żadnej. Dobra. To będzie koniec tego pack openingu, myślę. Bo już na pewno nic nie trafimy. Chociaż dawamy, dajmy jeszcze ostatnią. Dajmy szansę Alabie. Alaba. Teraz już sobie przyspieszymy, żeby było szybciej. No i znowu gówno. No, tego można było się spodziewać. Po moim szczęściu do paczek. Dobra. I tak oto skończymy drugi pack opening. Tym razem był to pack opening za siedemdziesiąt tysięcy, tak? Umiem sto dziewięćdziesiąt, no siedemdziesiąt tysięcy. No jak widzicie, nic nie trafiłem. Ale ktoś sprzedał za to na rynku transferowym Weidenfeller. Dobra, także myślę, że no na pewno już trzeci odcinek to yy, będą pink slipsy. Jak widzicie, tak wygląda mój skład. Ale to wszystko wam jeszcze pokażę w następnym odcinku przy pink slipsach. Dobra, trzymajcie się, na razie.